Witajcie, cześć. Zapraszam na kolejną kartę dnia na dzień 30 grudnia 2024. Ostatnio pisałem post na Instagramie, że karty dnia będą od nowego roku, ale powiem Wam, trochę się stęskniłem za tarotem. Tak więc karty będą szybciej. Więc powracając do tematu, zapraszam na kartę dnia na dzień 30 grudnia 2024. Standardowo karty tasujemy, przełożymy, potasujemy jeszcze raz. Zobaczymy, co ciekawego wyjdzie. Tak więc karta dnia na dzień 30 grudnia 2024 to będzie karta 3 monety. Karta Tarota 3 monety reprezentuje żywioł ziemi i główny aspekt to jest właśnie praca i finanse. Karta ta przedstawia tutaj rzemieślnika, który właśnie pracuje w pocie czoła i przykłada bardzo dużą uwagę do szczegółów. Karta właśnie mówi m.in. o tym, aby w dniu dzisiejszym skupić się na tym, na czym właśnie potrzebujemy wykonać naszą pracę. Również abyśmy zwrócili większą uwagę na szczegóły i detale, gdyż one mogą mieć bardzo duże znaczenie w obecnym planie lub przedsięwzięciu, nad którym pracujemy. Dzisiaj będzie bardzo dobry dzień, abyśmy skupili się na swoich obowiązkach. Mimo tego, że zbliża się koniec roku, warto dopiąć na ostatni guzik pewne plany i pewne rzeczy, które zobowiązaliśmy się wykonać, ale również w dniu dzisiejszym zwróćmy szczególną uwagę na detale i szczegóły, gdyż ich niedopracowanie może potem wiązać się z tym, że będzie trzeba powrócić do naszej pracy i wykonać ją jeszcze raz, a może to być dla nas wtedy niepotrzebna strata czasu. Wszystkiego dobrego i do następnych odcinków. Trzymajcie się, na razie.